Bardzo ważne jest, żeby każdy miał świadomość, że ma prawo przerwać sakrament spowiedzi.
Tak?
Tak. Masz prawo. E, jak cię ktoś poniża,
Czyli?
krzyczy na ciebie, dopytuje się, no, no tak intymnie, nie?
Jak dopytuję?
Wchodzi w takie, żeby opisywał grzechy.
No to kurde. To wiesz, ile jest takich historii?
Nie? Właśnie. No i między innymi wyspowiadałem się, że zapomniałem pokuty odprawić.
No.
A ten ksiądz takim tonem książowskim, nie? Mówi mi, ale wie ojciec, czy ma ojciec świadomość, że odprawienie pokuty do ważności rozgrzeszenia jest konieczne. Ja go tak słucham, nie? I mówię, chyba nie. Że powinniśmy patrzeć na grzech przede wszystkim z perspektywy egzystencjalnej, a nie jakiegoś niewolniczego, najemniczego systemu prawniczego, w którym ja muszę zadowolić bóstwo. Bo jak przekroczę dany element prawa, to bóstwo się zezłości, ja muszę na to jakoś odpokutować i to bóstwo sobie na nowo przebłagać. Ostatecznie chodzi, żeby dać nadzieję, żeby pocieszyć, bo też wiemy doskonale, że w większości przypadków my wiemy, co mamy robić w życiu. Nie? A jeżeli nie wiemy, to przychodzimy i wprost pytamy się. Nie? Ojcze, co mam zrobić? Nie? W sensie...
Tak, i to byłoby, wiesz co, nawet jakby nie było tych nauk wszystkich moralizacyjnych, to dawanie nadziei to by jakby było takim standardem w spowiedzi, to by to dużo większe owoce przyniosło.
Nie? Mhm.
Nie?
Tak.
Bo ja jestem przekonany, że ludzie do duchownych przychodzą po nadzieję, a nie po dogmaty.